Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj witam Was z nieco mniejszą energią niż zazwyczaj, ponieważ będziemy mówić sobie o tematach trudnych, o tematach bolesnych i jak już widzicie po tytule, będzie to film o poronieniu. Tak naprawdę biłam się z myślami, czy ja taki film powinnam w ogóle kiedykolwiek nagrywać, a tym bardziej publikować. I tak naprawdę początkowo w mojej głowie zrodził się pomysł, aby napisać o tym post. Po prostu czuję potrzebę wylania z tego z siebie, e, opowiedzenia o tym, e, no i być może gdzieś poniekąd pomocy takim osobom, które znalazły się w dokładnie takiej sytuacji jak ja. Jednakże pomyślałam, że film będzie mm, może lepszy w odbiorze dla, dla takich osób, bo post, post tak naprawdę byłby lepszy dla mnie. Ja bym sobie usiadła, na spokojnie wszystko przemyślała, odpowiednio dobrała słowa i tam na pewno byłby mniejszy chaos niż przypuszczam, że będzie w tym filmie, gdyż yy, nie przygotowywałam się jakoś specjalnie. Po prostu będę mówić Wam z serducha, będę mówić Wam o tym, co mnie spotkało, co nas spotkało, jak się z tym zmierzyliśmy. No i generalnie taka, takie nasze przeżycia z tym związane. Wybaczcie właśnie, jeżeli będę mówiła chaotycznie, wybaczcie, jeżeli coś będzie nieskładnie, ale chciałabym Wam powiedzieć absolutnie wszystko i, i tak jak mówię, no po prostu usiadłam i spontanicznie chcę to zrobić, bo czuję po prostu taką potrzebę. Na początku, moi kochani, wspomnę, że sytuacja miała miejsce w roku dwa tysiące szesnastym, czyli to trzy lata do tyłu i tak naprawdę z mojego otoczenia nie wszyscy o tym wiedzą i dowiedzą się pewnie dopiero teraz. Ja nie lubiłam o tym mówić, nie lubiłam się z tego tłumaczyć, ale teraz już wiem, że muszę to zrobić. Muszę to zrobić dla siebie i też dla dziewczyn, dla kobiet, które w tym momencie swojego życia przeżywają dokładnie to, co ja przeżywałam trzy lata temu. Wiem, że te trzy lata temu, e, gdybym obejrzała coś takiego, na pewno gdzieś by mnie to umocniło i bym wiedziała, że nie jestem sama i że takie rzeczy się przydarzają i że ktoś tam sobie z tym gdzieś tam poradził, więc poradzę sobie i ja. Na tamten moment no nie miałam czegoś takiego, jakby zostałam sama z sobą i z tymi przeżyciami. Tak więc tak, to wszystko zadziało się w dwa tysiące szesnastym roku i w czerwcu. Jak wiecie, nasz ślub odbył się w sierpniu również tego roku, więc no tutaj nie zdziwię Was, jeśli Wam powiem, że ciąża była absolutnie ciążą nieplanowaną, natomiast już wiedzieliśmy właśnie, że będzie ślub, wiedzieliśmy już, gdzie będziemy mieszkać, to miejsce, w którym mieszkamy obecnie, było już szykowane i, i, i praktycznie lada moment się tutaj wprowadziliśmy, bo Ym, tak, bo jeszcze miesiąc jakoś przed ślubem już tutaj byliśmy. Tak więc, no, tak naprawdę wszystko mieliśmy już poukładane i to nie było tak, że, no wiecie, też, też co innego jak taka wpadka, powiedzmy w cudzysłowie, zdarzy się w wieku nastoletnim, czy w wieku takim, gdzie totalnie nie jesteśmy na to przygotowani. No u nas właśnie to był szok, ale to nie było tak, że o rany, co my zrobimy, jak to teraz będzie, tylko przyjęliśmy to jednak ostatecznie z wielką radością. Mm, właśnie ten fakt. I tak naprawdę w tamtym momencie, e, ja byłam po odstawieniu wszelkich, e, środków hormonalnych, że tak się wyrażę, i myślałam, że mam po prostu strasznie rozregulowane cykle, dlatego też w ogóle do głowy mi nie przyszło, że tutaj chodzić może o ciążę. Pracowałam normalnie, żyłam normalnie. E, maj dwa tysiące szesnastego roku też był bardzo trudnym, e, czasem, gdyż, e, mój wujek, brat mojej mamy, zachorował, e, na raka i, i ten rak po prostu przeobrażał się niesamowicie szybko, atakował wszelkie organy, em, no i, no i działy się, działy się bardzo złe rzeczy i, i ja tak naprawdę byłam cały czas, e, pomiędzy pracą, e, wujkiem, a tym, co się działo tutaj, czyli ogarnianiem tego domu, abyśmy mogli się tutaj, e, wprowadzić. I, i ten maj był bardzo, bardzo właśnie trudny i nawet właśnie nie przywiązywałam wagi, e, już do siebie, do tego, jak się czuję, co się z-, ze mną dzieje i tak dalej. Mm, Dopiero właśnie jak, em, wujek zmarł, gdzieś otrząsnęliśmy się wszyscy po tym, e, no, byliśmy na to oczywiście przygotowani, bo, bo tak naprawdę ta diagnoza wtedy to, to już był wyrok i, i to była tylko kwestia czasu. No mimo wszystko ciężko się było z tym pogodzić, ale, ale gdy udało nam się już ochłonąć, stwierdziłam, że coś z-, w moim organizmie dzieje się nie tak, coś dzieje się ze mną niedobrego, wtedy tak myślałam. Em, no i zapisałam się, umówiłam sobie termin, em, w przychodni Medfemina. Em, w przyszłości oczywiście też wspominałam Wam, że rodziłam też w tym szpitalu, bo to jest i przychodnia, i szpital. Umówiłam sobie tam termin i czekałam sobie tak spokojnie na ten termin, ale coś w międzyczasie mnie podkusiło. Em, no i wykonałam test ciążowy. Okazało się, że jestem w ciąży. Natomiast, e, chciałam to potwierdzić i zadzwoniłam wtedy do najbliższej przychodni, umówiłam najbliższy, praktycznie tego samego dnia udało mi się umówić termin u jakiegokolwiek ginekologa, aby tylko mi to potwierdził. No i faktycznie potwierdził mi tą ciążę. Dopiero po tym, jak już miałam to zdjęcie i tą, em, diagnozę, to po, diagnozę, jak to brzmi, e, po tym jak właśnie mi to stwierdził, mm, jak, jak mnie w tym upewnił, to postanowiłam podzielić się tą informacją z wtedy jeszcze moim narzeczonym. I może będzie prościej, jak będę Wam mówiła po imieniu. Niektórzy wiedzą, może niektórzy jeszcze nie. Mój mąż ma na imię Olek, Aleksander, dlatego będę tutaj już mówiła może po imieniu, będzie łatwiej. Mm, tak więc, y, Olkowi wtedy o tym powiedziałam, no i też poinformowaliśmy najbliższych, czyli rodziców, rodzeństwo.
Ym, I tak, wtedy jak byłam na tej wizycie właśnie, aby potwierdzić ciążę, lekarz ym, nie zaniepokoił się jakoś specjalnie, natomiast przyznał, że na ten moment on już powinien widzieć bicie serduszka, słyszeć bicie serduszka, czyli, czyli już powinien... To oczywiście, wiecie, fachowo i medycznie to, się, to jest zupełnie coś innego, my tak sobie ogól, uogólniamy, że to jest bicie serduszka. Tutaj chodzi właśnie o, no wiecie, po prostu tak to brzmi wtedy jak bicie serca, w każdym razie o to chodziło i że na ten moment on to powinien słyszeć, a tego jeszcze nie było. Ale mówił, żeby się nie stresować absolutnie, bo tak się zdarza, że gdzieś tam nieraz u kogoś będzie to słyszane w szóstym tygodniu ciąży, a u kogoś w dziewiątym, to po prostu jest indywidualna sprawa. No i kazał mi się zgłosić właśnie tam chyba za tydzień, czy jakoś tak. A ja mu oznajmiłam, że ja już mam zarezerwowaną wizytę w przychodni docelowej, do której chciałabym uczęszczać w ciąży i w której chciałabym, aby ta ciąża była prowadzona. No oczywiście on troszeczkę był mało zadowolony, że już nie będę korzystała z jego usług, ale to akurat mnie nie interesowało na ten moment. No i tak się stało właśnie, że za tydzień odczekałam ten czas i, i akurat mówię, jakoś to było za tydzień, że miałam wizytę w Medfeminie, udałam się na nią i, i tak naprawdę udaliśmy się, wtedy oboje się udaliśmy na nią i tak naprawdę w ogóle nie przyszło nam do głowy, że coś może być nie tak. Wszystkie ciąże w mojej rodzinie przebiegały zawsze książkowo, nic nikomu się nie działo, um, więc jakby no w ogóle nie zderzyłam się też z czymś takim, więc myślałam, że i u mnie będzie wszystko, wszystko jak najbardziej w porządku. No i niestety um, w ogóle też w międzyczasie, no widzicie, troszeczkę chaosu się tu wkrada, ale przypominam sobie niektóre rzeczy. Ja na świeżo nie byłam w stanie nagrać tego filmu i teraz też jeszcze ciężko o tym mówić, ale już i tak, i tak w ogóle mogę, więc, więc się za to podziwiam, nie ukrywam. W międzyczasie ten doktor kazał mi zrobić podstawowe badania, e, również tarczycę, z którą nigdy wcześniej nie miałam problemu. Natomiast wyszło na tych właśnie wynikach, że ta tarczyca jest podwyższona i że nie powinna być taka, jaką miałam właśnie w, na tym etapie ciąży, czyli w pierwszym trymestrze. No i pierwsze co to właśnie jak pojechałam do Medfeminy, to tam pani doktor przejrzała sobie te wyniki i powiedziała, że zaraz obejrzymy co, co, i, co i jak. I kazała się nie stresować, nie przejmować tym, co wcześniej powiedział mi tamten pan doktor. I yy, powiedziała, że sama to zaraz sprawdzi i będziemy wszystko wiedzieć. No i właśnie tutaj zwróciła moją uwagę na tą tarczycę, że jeżeli y, ciąża będzie y, prawidłowa, no to gdzieś tam będę musiała się skontaktować z endokrynologiem i uporządkować tą sprawę. No ale jak doszło do badania, to pani doktor niestety z bólem serca, ale musiała mi to oznajmić, czyli że straciliśmy ciążę. Spytała mnie, czy zawołać y, Olka. Ja powiedziałam, że nie.
Jakoś tak musiałam przez tą chwilę chociaż e, sama, sama, sama się ogarnąć. A widzicie, mijają lata, a, a cały czas trudno o tym mówić. W każdym razie tak, yy, zostałam sama z panią doktor wtedy w tym gabinecie. Porozmawiałyśmy, ona mi zaczęła tłumaczyć oczywiście co i jak powinnam teraz zrobić, bo y, dodam tylko, że ciąża obumarła, y, płód obumarł, ale, mm, ale nic się nie działo, bo zdarza się bardzo często tak, że jeżeli jest poronienie, to jest y, po prostu krwawienie i, i nieraz jest to właśnie tak wczesny etap ciąży, że, mm, że kobiecie wydaje się po prostu, że dostała okres gdzieś tam kilka dni wcześniej czy kilka dni później, tak naprawdę nie wie nawet, że poroniła i to jest, y, tak też jest. Więc, y, więc na, w tym momencie myślę, że jest to dużo łatwiejsze pewnie do zniesienia w takiej niewiedzy y, niż, niż kiedy takie dowiadujecie po prostu takich rzeczy. Ale dobra, nie o tym. No i tak. U mnie tego krwawienia nie było, więc ja musiałam mieć to poronienie tak jakby wywołane. Dostałam skierowanie do szpitala, właśnie sobie wszystkie tutaj, <laughs> zobaczcie, ja to wszystko przechowuję, to wszystko mam. Tutaj mam pierwsze zdjęcie U S G robione właśnie u tego pana doktora, co Wam mówiłam, że umawiałam się, aby tylko mi to potwierdził. Jest ono bardzo niewyraźne, natomiast tutaj, tutaj jest to wyraźne, ale może Wam to zbliżę, bo, bo tutaj ten aparat nie, nie wyostrza sobie sam, tak więc no wszystko mam tutaj i dostałam oczywiście skierowanie do szpitala. I rozpoznaniem było poronienie chybione. Oczywiście jest masa, masa różnych poronień. No u mnie właśnie takie było rozpoznanie, czyli poronienie chybione. I wiecie co, i tak naprawdę no później zaczęły się dziać y, rzeczy, których praktycznie nie pamiętam, które pamiętam gdzieś tam wybiórczo, chyba pamiętam tylko to, co chcę pamiętać. E, w każdym razie wiem, że mm, z czasem, jak rozmawiałam z lekarzami, e, no to tłumaczyli mi, że tak się zdarza, to nie jest niczyja wina, no bo jak się domyślacie, z tej przychodni, po tej diagnozie już, e, po tym, o czym się dowiedzieliśmy, wracaliśmy w totalnym praktycznie milczeniu. E, ja cała zapłakana, Olek rozkojarzony i I tak naprawdę nie chciało nam się gadać, tłumaczyć, nie chciało nam się nic na ten moment. Pamiętam, że tego zabiegu łyżeczkowania w pakiecie Medfeminy wówczas, właśnie w szpitalnym pakiecie, nie było i tak naprawdę było to robione na życzenie. Pamiętam, że podali kwotę chyba dwóch i pół tysięcy. Stwierdziłam, że nie no, kurczę, nie jest to jednak chyba aż tak inwazyjny zabieg, że musiała płacić za to tyle pieniędzy, więc postanowiłam udać się do, do państwowego szpitala.
Tam prowadził mnie właśnie ówczesny lekarz. On, on też tłumaczył, że, że tak naprawdę statystyki, statystyki są tak okrutne, że w tym momencie jedna na cztery ciąże może się właśnie zakończyć w ten sposób. Dodam tutaj, że moja ciąża zakończyła się w szóstym tygodniu jej trwania. No i tak, no i to był taki tydzień, gdzie, no tak jak mówię, znaczy tak naprawdę ja w sobie miałam ten zarodek, ten płód dłużej, no bo w szóstym tygodniu było wykonane to pierwsze zdjęcie. Tak więc, no, a nawet nie wiem już dokładnie, słuchajcie, ale no w szóstym tygodniu życia y, płodu on po prostu obumarł. No i, i, i tak to się właśnie zakończyło, więc yy, i wracając do, do tych statystyk, no to właśnie lekarz oznajmił, że jedna na cztery ciąże w tym momencie yy, tak się kończy. To wszystko jest bezlitosne i lekarze tak naprawdę, wiecie, oni, dla nich to już jest troszeczkę takie mm, powszednie bardzo. Dla nas jest to oczywiście taki ból, że no jakby ktoś wam wyrwał nagle serce, ale oni też wiadomo, no, z racji <laughs> wykonywanego zawodu, no nie będą się jakoś specjalnie nad tym pochylać. Jest to bardzo powszechne zjawisko, z którym oni są już, do którego oni po prostu są już przyzwyczajeni. I to jest straszne, zobaczcie, że takie rzeczy po prostu mają miejsce i to jest bardzo, bardzo w tym momencie naturalne. Pamiętam też, że e, zadawano mi pytania, czy chciałabym dok- dokonać pochówku, bo tak naprawdę możecie już dokonać pochówku, jeżeli poronicie. No ale ja wtedy nie myślałam też logicznie, no ja po prostu wtedy chciałam, aby wykonano mi ten zabieg, abym po prostu gdzieś pomału wracała do normalnego życia i odmówiłam, ale mówię Wam to tutaj, bo może są osoby właśnie, którym bardzo, bardzo na tym zależy i które teraz może podjęłabym inną decyzję. Wtedy mówię, to emocje, które nami kierują, myślenie, które w naszej głowie się odbywa, czasami jest jakieś takie irracjonalne i wydaje nam się, że każdy chce coś dla nas złego i tak naprawdę wtedy wydawało mi się, że będę rozdrapywać niepotrzebnie jakieś rany, dlatego z tego po prostu um, zrezygnowałam, ale prawo macie, więc wydaje mi się, że, że jest to, jest to w sumie bardzo dobra możliwość. I idąc dalej, mam nadzieję, że pamiętacie mój film o moim porodzie w szpitalu prywatnym, właśnie w Medfeminie, który Wam wrzucałam, oczywiście podlinkuję Wam go tutaj na górze. Bardzo dużo go osób obejrzało, więc myślę, że większość z Was również. Tam Wam wspominałam, że zdecydowałam się na poród w szpitalu prywatnym, też nie ukrywam, ze względu na traumę, którą przeszłam kiedyś w szpitalu. I tam nie mówiłam Wam, o co chodzi, a ta trauma właśnie miała miejsce w tym czasie, czyli w czasie mojego poronienia, kiedy trafiłam do szpitala, kiedy przyjęto mnie na oddział i ja nawet już nie pamiętam, co to był za oddział, czy to była patologia ciąży, czy, czy co to... Ja po prostu, słuchajcie, naprawdę nie pamiętam. Wiem, że położono mnie w sali z starszymi paniami i ja, żeby nie było, nie mam nic przeciwko starszym paniom, natomiast one były schorowane, również czekały na jakieś tam swoje zabiegi.
No i takie starsze osoby są, nie ukrywam, też niekiedy męczące. To tak troszeczkę na zasadzie jak małe dzieci. One coś chcą, one cały czas mówią, a w tamtym momencie, no, no wiecie, średnio chciało mi się z kimś gadać i średnio chciało mi się komuś zwierzać, dlaczego tu jestem, co ja tu robię i tak naprawdę, wiecie, w ogóle mi się nie chciało nic, a co dopiero gadać i poznawać jakieś osoby. No i No i to tak naprawdę moim zdaniem było totalnie jakieś takie nie, niedopracowane, a dwa, że no, drzwi od sali wiadomo cały czas były cały dzień otwarte i po korytarzach spacerowały panie już pod koniec ciąży, które były, wiecie, musiały sobie chodzić i tak dalej. No i my oglądałyśmy. Później właśnie trafiła dziewczyna, która przeżyła dokładnie to, co ja, czekała na to samo, co ja. I my sobie tak właśnie, patrząc w te drzwi, widziałyśmy panie, które cieszą się, że niedługo urodzą. No i tak powiem Wam, słabo. Bardzo słabe doświadczenie. Wspominałam oczywiście pielęgniarkom, że to jest mój pierwszy pobyt w szpitalu. Zawsze <laughs> byłam w szpitalu tylko jako osoba odwiedzająca, nigdy nie musiałam być jako pacjent. Byłam przerażona tym wszystkim, naprawdę byłam przerażona tym, co się dzieje, ale te pielęgniarki nie wykazały jakiejś takiej empatii. I generalnie, nie wiem, wiecie co, ja nie, ja nie, nie oczekiwałam, że y, dla mnie będą ekstra warunki, osobna sala i w ogóle nie wiadomo co. Absolutnie. Ja tylko oczekiwałam takiego ludzkiego podejścia. No wiecie, jak ktoś y, cierpi, nawet psychicznie, no to ja do tej osoby nie, nie podchodzę, nie wiem, szarpiąc ją, pokazując jej, gdzie tam coś jest, a pamiętam jedna pielęgniarka wołały mnie, y, pani nowo przyjęta, no wiecie, było nas trzy. Która? Po czym żadną, po, popatrzyłyśmy się z tymi paniami tak na siebie i nie wiedziałyśmy, która ma tam wstać, więc stwierdziliśmy, może to nie do nas. No i pamiętam, wyszła pielęgniarka taka oburzona, pani nie słyszy? Stanęła nade mną, wzięła mnie za rękę, po prostu tak mnie szarpnęła za rękę, słuchajcie, jak jakiegoś gówniarza. Po czym gdzieś tam mnie zaprowadziła, już nawet nie pamiętam, ale no, no, no czułam się fatalnie, ale w tamtym momencie mi się nawet, ja nie miałam siły się kłócić z tymi ludźmi, ja nie miałam siły ich ochrzanić, ja nie miałam siły na nic, ja chciałam, żeby tylko zrobili to, co mają zrobić, wypuścili mnie do domu i, i dziękuję bardzo. Miałam oczywiście pecha e, takiego, że generalnie bywa tak bardzo często, że na przykład przyjmą Was rano, zrobią to, co mają zrobić, zrobią ten zabieg łyżeczkowania gdzieś tam w ciągu dnia, bo oczywiście na większości ludzi leki te poronne działają i, i, i to wszystko gdzieś tam następuje sobie samo i wieczorem już po prostu możecie się udać do domu. Bardzo często tak jest i tak też mi powiedziano, że, że, że najprawdopodobniej tak się stanie, ale oczywiście ja musiałam mieć pecha i musiałam w tym szpitalu zostać na noc. Swoją drogą kolejnego dnia na wypis czekałam dłużej niż to wszystko było warte, ale to myślę, że jak y, chociaż raz odwiedzaliście kogoś w szpitalu albo mieliście niestety okazję w nim leżeć, to wiecie, jak to wygląda. No w każdym razie niestety, ale musiałam tam zostać No praktycznie dwa dni. No a po tym czasie wróciłam do domu. Tak naprawdę ja wtedy mogłam w sumie sobie skorzystać z jakiegoś, z jakiejś takiej terapii, z jak-, nie wiem, mogłam, mogłam to zrobić, bo to było bardzo ciężkie dla mnie przeżycie, ale tego nie zrobiłam. Jakoś sama po prostu postanowiłam stanąć na nogi, sama postanowiłam um, jakoś, jakoś sobie z tym poradzić. Nie ukrywam, to był w ogóle, tak jak Wam wspomniałam, czerwiec, to wszystko działo się na przełomie pierwszej połowy czerwca. Jak się domyślacie, to też był intensywny czas w mojej pracy. Ja pracowałam wówczas w szkole, miałam w ogóle wychowawstwo i, i tak naprawdę też nie ukrywam, że, że szkoła dała mi nieźle w kość w tym wszystkim, bo ja w tej niewiedzy, no nie wiedząc, że jestem w ciąży i tak dalej, oczywiście byłam pochłonięta pracą. Pracowałam wówczas w mojej docelowej szkole i byłam na zastępstwie w innej szkole, do której musiałam dojeżdżać chyba niecałe czterdzieści kilometrów od mojego domu w jedną stronę. No miałam tej pracy, naprawdę miałam tej pracy sporo. Najgorsze, słuchajcie, w tym wszystkim było to, że jak dowiedziałam się o tym, jak to się stało, to wiecie, musiałam się umówić z dyrektorami, usiąść, powiedzieć o tym, że właśnie będę teraz na zwolnieniu, że idę do szpitala i tak dalej. To było tak niezręczne dla mnie, to było tak, kurczę, niewygodne. N-, nie wiem, jakoś tak ciężko, ciężko też to wspominam. No, wsparcie, no zostało mi okazane, ja nie mogę powiedzieć, że nie, ale ta sytuacja od września również mocno odbiła mi się czkawką, no bo wiecie, gdzieś tam po drodze ktoś musiał za mnie jakieś dokumenty zrobić i tak dalej, właśnie z-, w związku z moim wychowawstwem. Tak więc pamiętam, już nawet nie chcę teraz Was wdrażać, jaka to była rozmowa, ale zostano, zostało do mnie powiedziane zdanie: przecież pani nie ma dzieci, to co pani ma do roboty? No to tak jakbyście dostali po prostu w pysk, a może nawet y, lepiej dostać wtedy w pysk. No. No i tak, tak to było. Praca, praca właśnie w tej mojej docelowej szkole nie była jakąś taką pracą marzeń, nie była pracą, która uskrzydlała, wręcz przeciwnie, tam była non-stop taka troszeczkę psychoza, tam było non-stop jakieś zastraszanie i tak dalej. Nie chcę o tym mówić, w każdym razie to na pewno nie przyczyniło się do tego, żeby ta ciąża utrzymała się prawidłowo, bo stres był non-stop. Taki stres, że po prostu gdy dzwoni Wam telefon, widzicie, że to jest miejsce Waszej pracy, no to prawie wypada Wam on z rąk i boicie się tak jak, tak jak się jest właśnie dzieckiem, czy tam nastolatkiem i tak jak wiecie, rodzic wraca z zebrania.
I dzwoni na przykład do Was, że on już z tego zebrania wyszedł. No to taki sam stres ja miałam. To po prostu właśnie było takie, takie, ale to na tym osobie, która tak robiła, zależało, żeby nas tak właśnie traktować jak takie małe dzieci, które można ustawiać, przestawiać i zastraszać. No. Tak więc to wszystko myślę, że nie pomagało. I pamiętam słowa mojej koleżanki y, ówczesnej właśnie z pracy. Mm, powiedziała do mnie, że w imię czego, w imię czego kobiety tak się zarzynają. Właśnie będąc w tak toksycznym środowisku, dowiadują się na przykład właśnie, że są w ciąży i w tym toksycznym środowisku tkwią dalej. Przecież um, mówi do mnie ta moja koleżanka właśnie, że, że na, na nagrobku kiedyś nikt ym, nie napisze nam dobry pracownik, tylko napisze nam wspaniała mama, wspaniała żona. No i miała rację. Czyli tak naprawdę praca, wiecie, dzisiaj jest, jutro może się zmienić. Praca przemija, ludzie, ci ludzie, których poznamy w pracy też przemijają, a rodzina, bliscy i te wartości jednak zostają z nami na zawsze. I tak, kochani, uporałam się z tym wszystkim. Jak wiecie, mamy dziecko, dwuletnią córeczkę i nie było łatwo, nie było łatwo, bo z tyłu głowy cały czas mieliśmy to, co się wydarzy, cały czas się baliśmy, a dodatkowo ciąża była zagrożona z Nadią właśnie praktycznie od początku do, <laughs> do szóstego, siódmego miesiąca, więc, więc też bardzo, bardzo się baliśmy i w tym czasie, kiedy dowiedzieliśmy się, że jestem w ciąży po raz kolejny, odpuściłam wszystko. Odpuściłam wszystko, zdałam się po prostu na lekarza. On wiedział, co jest dla mnie wtedy najlepsze i faktycznie udało się. Chociaż tak jak lekarz sam wspomniał, gdyby nie nasza dobra współpraca, czyli gdyby nie to, że słuchałam go absolutnie w każdej kwestii, no to też nie wie, nie wie, co to by było, ale, ale się udało. Tak jak Wam powiedziałam, przeleżałam tyle, ile było trzeba, nie robiłam kompletnie nic, nie gotowałam, nie sprzątałam po prostu nic. Prosiłam, żeby ktoś mi pomógł, nie wstydziłam się prosić i, i się udało, i przetrwaliśmy i mamy teraz naszą Nadię. Tak więc na szczęście u nas wszystko dobrze się skończyło, ale oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że są kobiety, które e, mają na przykład kilka poronień na swoim koncie albo które mają pierwsze dziecko, a poronienia zdarzają się dopiero po tej e, pierwszej zdrowej, książkowej ciąży, tak też może być. Um, no i, i, i to może być banalne, co teraz powiem, ale moim zdaniem właśnie nie warto się poddawać. Trzeba walczyć, e, trzeba, trzeba cały czas wierzyć, że będzie dobrze, chociaż no, sama wiara nieraz e, <laughs> nic, nic nie daje. Ale tak, ale, e, ale można, można się otrząsnąć i też, e, też wiem e, już po rozmowach, bo oczywiście tak się stało, że jak poroniłam, to e, dowiedziałam się, że sporo osób z mojego otoczenia również spotkało takie, takie przeżycie i I też na przykład yy, mamy, bo można tak o tych kobietach mówić, e, mamy, nawet jeśli nie mają żadnego dziecka, a poroniły, to są mamy. E, zdarzało się tak, że już słyszały bicie swojego serduszka i po tym czasie dowiedziały się, że, że jednak jest poronienie. No to to już jest naprawdę... Albo są dzieci, wiecie, donoszone ileś miesięcy i jeszcze, jeszcze właśnie te kobiety muszą e, rodzić martwe dzieci. No takie rzeczy się, słuchajcie, zdarzają, że to się po prostu w głowie nie mieści i ja wiem, że no z jednej strony miałam, miałam szczęście, mogę tak powiedzieć, że aż do takiej sytuacji u mnie nie doszło i łatwiej było mi to znieść na pewno niż kobiecie, którą spotkały właśnie inne, inne jeszcze przypadki. Myślę, kochani, że opowiedziałam Wam wszystko to, co chciałam Wam powiedzieć. I też chciałabym tutaj e, zaapelować troszeczkę do osób, które e, nieprzemyślanie i tak, nie wiem, nie wiem w sumie nawet po co, e, pytają się nieraz, są właśnie młode małżeństwa, czy jakieś tam pary z dłuższym stażem i non stop jest pytanie, kiedy dziecko, kiedy dziecko, a kiedy dziecko, a kiedy dziecko? I no i właśnie, dlaczego kobiety nienawidzą takich pytań? Macie tutaj odpowiedź w tym właśnie filmie i uwierzcie mi, to nie jest tak, że każda kobieta, która poroniła, mówi o tym wszem i wobec. I wiem, że teraz nawet po zamieszczeniu przeze mnie tego filmu trochę osób wiedziało, ale bardzo dużo osób będzie w ciężkim szoku, bo ja oczywiście nie pokazałam tego po sobie, omijałam te tematy i no i tak naprawdę, wiecie, zresztą w internecie, czy też tam nawet w życiu codziennym, jak się e, już wpadnie w wir pracy, czy ja też wpadłam najpierw w wir przygotowania wesela naszego, później właśnie w wir pracy i to po prostu przestajecie, przestajecie pokazywać gdzieś tam na zewnątrz, ale po powrocie do domu, pustego domu, jesteście z tym sami i dalej was to gdzieś tam męczy, ale no, bardzo często jednak kobiety nie chwalą się takimi rzeczami, nie mówią o tym głośno i wiele osób po prostu nie ma o tym pojęcia, że pytając taką kobietę, kiedy dziecko, zadaje jej po prostu taki cios, no, że tak jak Wam wspomniałam, chyba dostać w gębę byłoby dla tej kobiety e, łatwiej znieść, niż żeby ktoś cały czas po prostu zadawał takie pytanie. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję z tego miejsca, jeżeli wytrwaliście do końca, jeżeli byliście ze mną w tym filmie. Trzymam mocno kciuki za te kobiety, które przeszły dokładnie to samo, co ja, albo coś gorszego, nie daj Boże. I wierzę, że, że i Wam zaświeci słońce i że u Was będzie, będzie wszystko, wszystko w jak najlepszym porządku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych, już obiecuję, em, weselszych produkcjach. Ale takie trudne tematy czasami też warto, myślę, poruszyć. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.